Hej, tu Ewa, witam serdecznie na moim kanale. Kochani, piękna polska zima, śnieg, jest jakieś -5. No na słońcu, gdzieś tam jest to słońce, na słońcu jest trochę cieplej, ale ogólnie jest fajnie, przyjemnie, trochę zimno, ale jest okej. Wyszliśmy tak przejść się wokoło domu, popatrzeć, jak to wygląda. Nie jestem sama, patrzcie. Wojtek z Dafim. Cześć, Wojtek. <laughs> Tak, poszedł odsłonić nam siatkę, ponieważ zabezpieczamy, żeby Daffy tam nie chodził za bardzo w tamte rejony. Ogólnie, no tak wygląda nasze mniej więcej podwórko. Nie wiem, na ile będzie to dobrze widać. Tu te panele to każdy już widział. Tam z tyłu za siatką jeszcze mamy sadzawkę i pewne plany. Zaraz wam coś poopowiadam trochę, co planujemy. No tutaj też mamy trochę nasadzeń. Borówka, jakieś lipy i głóg, który był dla pszczół, ale niestety to będzie do wycięcia. To co tutaj? To tak, pisaliście, że te panele na środku podwórka wyglądają tak strasznie i tak dalej. No może nie wyglądają za pięknie, ale no cóż, jest jak jest. Tylko plan jest taki, że w tym miejscu mniej więcej, gdzie będą panele, ma powstać garaż. A za garażem tutaj jeszcze gdzieś mniej więcej tu ma być kurnik, mają być woliery. No i tak jak mówiłam, chcę hodować te kurczaki. No nie tylko kurczaki i kury, ale jeszcze na przykład właśnie gęsi, kaczki, indyki. No <laughs> taka mała farma. A, Dafix. Dobra, idziemy dalej, słyszycie? Śnieg chrupie. No ale ogólnie jest fajnie, przyjemnie, nie jest bardzo zimno, nie. Tutaj za siatką mamy też jeszcze sporą część podwórka. Jak Wojtek się prezentuje, czapka wieśniaczka. <laughs> Jemu zimno w głowę, bo się ogolił chłopak. To tak, tutaj mamy tą drugą część podwórka i też jakieś plany. Sadzawka, nie za wiele tu widać. Wody nie mamy za dużo, ale są ryby.
Tu mniej więcej gdzieś będzie folia, tak wydaje mi się, że wzdłuż ogrodzenia. Chcemy postawić folię i hodować warzywa spod folii. Ale no tutaj na pewno dosadzimy świerki. Tu są takie wybrakowane, no ale kupimy i podosadzamy, bo jednak trochę tutaj wieje. Przyznaję, tutaj jest takie zaniedbane, ale tu też będzie dużo pracy, będziemy to ogarniać. Tam już widać, znaczy nie za dużo widać, bo jest po prostu <laughs> zima, wszystko przykryte śniegiem, ale wzdłuż ogrodzenia tam powstaną skrzynie do uprawy warzyw. Już położyliśmy kartony i staram się to jakoś odchwaścić. Są też maliny, no ale to będzie do poprzesadzania. Ze siatką. To jest pole mojego taty, no albo będzie nasze pole. I tam dalej, że tak powiem, był nasz sad. Ale coś mało tych drzewek zostało. Tam będą pewnie stały właśnie nasze ule. Będą pszczoły, bo jednak tam trochę mniej wieje. Tu stały tutaj kiedyś nasze ule, ale jak przyszły duże wiatry, pomimo że były pozabezpieczane, wszystko porozwiewało. Niektóre elementy łapałam tam gdzieś jeszcze po polach. No, część pszczół zginęło, wiadomo, więc teraz albo gdzieś w lesie, albo właśnie w sadku. Tak będziemy mniej więcej lokować nasze pszczoły. Wygodniej jest koło domu, no ale też mieliśmy z tym trochę problem. Dużo się wczepiało w Dafiego, jak wychodził na dwór, to no miał kilka użądleń. Co tam, Dafi? Aj, Dafi zadowolony, jejku, tutaj to ma raj. <laughs> Normalnie tylko coraz wychodzi i sobie pobiegać po śniegu.
Umyć maskę, zamówić.
Tak, tacza się w tym śniegu, jejku. Co my sami za dużo śniegu nie widzieliśmy w ostatnich latach. No bo w Anglii nie było. No to tutaj, no ogólnie takie trochę wartepy, ale kiedyś tutaj ja uprawiałam sobie warzywa. I teraz też będę tylko, tak jak mówię, w skrzyniach. No nie widać, ale tu są kilka rządków moich truskawek. No one pójdą do przesadzenia, ale już są już z tamtego roku, więc... Ale truskawki są z tamtego roku, więc mam nadzieję, że teraz już będą fajnie owocowały. I to też będzie albo na podwyższonych grządkach, albo w ogóle zrobimy je na stojakach i przykryte folią. Tak, żeby były te truskawki wczesne. No i no nie będę miała tego dużo, dlatego że tak, z tego co wiem, to jest problem z ludźmi do pracy tutaj. Chyba wszędzie w Polsce po prostu nie ma komu za bardzo pracować. A wiadomo, że taka praca fizyczna jest ciężka. Więc będę się musiała ograniczyć tak, żebyśmy my tak powiedzmy rodzinnie mogli zrobić jak najwięcej. I że gdyby nie było pracowników, to żeby się to nie marnowało. Ewentualnie dam ogłoszenie, niech ktoś sobie przyjdzie, kto jest chętny, sam sobie nazbiera i tyle.
Bo wiem, że tak też ludzie już teraz robią. No, folii wiadomo, folia nie, będzie też trochę pracy, ale nie będzie jakoś mega duża folia. Zastanawiamy się nad ogrzewaniem, tylko cóż, zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. No, nasz dom nie jest sprzedany, więc chyba Wojtek będzie musiał wracać do Anglii. Ja pewnie pojadę w marcu, wymienimy się na trochę. No i tak trochę, kurczę, ciężko coś zaplanować. Ale przynajmniej tak, pocieszyliśmy się trochę w te święta, posiedzieliśmy z rodzicami. Dzisiaj znowu gdzieś tam się wybieramy. Spotkamy się jeszcze z resztą rodziny, przyjdzie pani Krysia. Co tam, Wojtek, zmarzłeś?
Nie.
No fajnie jest, nie? Bardzo przyjemnie pochodzić. Więc tak, ponadrabiamy trochę zaległości, jeżeli chodzi o takie towarzyskie <laughs> spotkania. No a później znowu będę ja brała się pewnie za jakąś pracę z tym remontem, bo jeszcze w środku mamy trochę do zrobienia. Nie wszystko ogarnęliśmy, tylko to, co chcieliśmy przed świętami, tak żeby można było normalnie sobie posiedzieć. <laughs> Chyba będziemy musieli iść na spacer. Tak coś czuję, bo Daffy już jest gotowy, czeka na nas. Gdzieś tam na rogu. <laughs> No on to ma najwięcej radości, muszę przyznać. Chociaż... Ale wszędzie malutkie ślady. Nadeptane. Ach tak, mały już czeka. No to co, idziemy po smycz. No, idziemy po smycz i lecimy na spacer na ulicę. On niestety tak ma, właśnie może i stety w sumie, bo nie <laughs> robi koło domu. Ale lubi załatwiać swoje potrzeby tak poza ogrodzeniem. Więc oni już gotowi. Ja też zaraz do nich dołączę, zostawię tylko kamerkę, bo na zimnie, jak jest tak dosyć chłodno, to po prostu bateria ze 100% zaraz robi się 30. Kilka minut i bardzo szybko pada. No wydaje mi się, że to po prostu od zimna. Także kochani, trzymajcie się. Przed nami jak zwykle sporo zajęć. Jutro jedziemy rejestrować samochód. Nagram wam, mam nadzieję, filmik, jak to było, jak wyszło, jak to wygląda teraz. A powiem tylko, że rejestrację robiliśmy online. Po prostu umawiasz się na termin, który jest tam dostępny i którego dnia mniej więcej. My wybraliśmy w sumie najszybszy termin, więc jedziemy jutro, poniedziałek, na godzinę 14 na rejestrację samochodu. No i zobaczymy, czy sprawnie pójdzie.
Także trzymajcie się, kochani, życzę wam miłego <laughs> wspólnie spędzonego czasu z rodziną i z najbliższymi, bo no ja powiem, że cieszę się, <laughs> cieszę się, bo to nasze pierwsze święta w Polsce od 5 lat, no coś fajnego. Wiem, że to szybko pewnie ta radość minie, ale cieszę się, bo to nasze pierwsze święta po tak długim czasie w Polsce i w naszym domu. Buziaki, kochani, papa, ja uciekam na spacer z Tafim.
Kochani, wybraliśmy się na zwiedzanie naszej okolicy. Trochę dalszej okolicy, bo to jest jakieś ile, 2 kilometry od nas.
Mhm.
Tutaj kiedyś były nasze ule, a teraz stoją ule sąsiada właściwie.
A może będą nasze?
A może będą i nasze. Bo jemu coś za bardzo nie idzie i chyba właśnie będziemy je odkupować. Do lasu, jak widać, nie mamy bardzo daleko. Właściwie to było tak rzut beretem. No, przyjeżdżałam tutaj często, przyjeżdżaliśmy do pszczół. I bardzo fajny miodek był stąd. Patrzcie, po prostu jest biało, piękna biała droga, no fakt, że nie za dobrze do jazdy, no ale ten klimat świąteczny. Tu nawet nowy dom pod lasem.
To możesz filmować.
<laughs> Słońce.
Mhm.
No, ogólnie, no fajnie. Kulig by się przydał, nie? Trzeba by było może jakoś zorganizować.
Sanki trzeba mieć do kuli.
No tak, jeszcze nie mamy sanek. <laughs> A jeszcze tak ludzie mieszkają na polach. Szczerze mówiąc, nie chciałabym tutaj aż mieszkać. Fajnie to sobie tak przyjechać i pooglądać, ale no to centrum jest daleko, tak na zakupy czy coś. Jak zabraknie śmietany, to stąd to daleko jechać, muszę przyznać, nie?
<laughs>
<laughs>
I na piechotę ani... No rowerem już za daleko, z buta też.
Tak, no bez samochodu, bez samochodów nawet, bo tak jeden to chyba trochę mało, to trochę tak nie bardzo.